Pani profesor, jest pani jedyną kobietą, która jak dotąd dowodziła Polskim Towarzystwem Kardiologicznym. Czy czuje się pani z tego powodu wyróżniona?
Ja muszę powiedzieć, że ciągle się stykam z tym pytaniem od początku, już od momentu wyboru. Ja nie mam na takich feministycznych poglądów i właściwie dla mnie to nie stanowiło różnicy. Jestem nawet trochę tym zdziwiona, bo wyobrażam sobie, że jest wiele kobiet, które pewnie by podołały temu zadaniu, ale oczywiście jestem dumna póki co, że jestem jedyna i ja mówię, ale nie postrzegam tego w tych kategoriach.
A jak oceniłaby pani rolę kobiet w polskiej kardiologii?
Ja myślę, że jak popatrzymy na wszystkie ważne ośrodki kardiologiczne w Polsce, to proszę zauważyć, że przewodzą nimi w dużej części kobiety. Mamy wiele znakomitych kobiet kardiologów. Ja nie mam takiego wrażenia, jeszcze raz o tym mówię, że płeć tutaj stanowi. Bardzo wiele się mówi na ten temat, że kobietom jest trudniej. Ja sama się z tym nie zetknęłam, żeby było trudniej dojść do tej pozycji z powodu płci. I nie przywiązywała, ja myślę, że tutaj się naprawdę względy merytoryczne liczą, a patrząc na te drzewa genealogiczne, które pokazywał dzisiaj pan profesor Filipiak, mówiąc o historii polskiej kardiologii, tych kobiet jest coraz więcej. Ja myślę, że te proporcje są właściwe.
A jeżeli chodzi o względy medyczne, czy serce kobiety leczy się inaczej?
Serce kobiety różni się trochę od serca mężczyzn, choćby z tego powodu, że jest mniejsze. Naczynia wieńcowe są nieco mniejsze. I są pewne schorzenia, które są bardziej typowe, są częściej związane z płcią żeńską niż z płcią męską, ale najczęściej mówiąc o różnicach, jeśli idzie o zachorowalność na różne choroby, mówimy o chorobie wieńcowej, chorobie niedokrwiennej, czyli ryzyku zawału serca. I to jest ważne, dlatego że w przekonaniu nie tylko lekarzy, ale społecznym, ryzyko zawału serca dotyczy bardziej mężczyzn niż kobiet. Kiedyś w ogóle się mówiło o tym, że płeć męska wiąże się z chorobą niedokrwienną serca. Otóż kobiety chorują na zawał serca równie często, tylko o 10 lat później, a te 10 lat później wynika między innymi z takiej osłony hormonalnej związanej z cyklem miesięcznym. Ale chorują później, ale chorują ciężej. Ciężej między innymi dlatego, że są 10 lat starsze i częściej mają choroby współistniejące, ale również okres, kiedy zaczęliśmy się przyzwyczajać do tego, że choroba niedokrwienna dotyczy również kobiet, to był czas, kiedy Z pewnym opóźnieniem reagowano. Same kobiety później wzywały pogotowie ratunkowe, później szukały pomocy, bo myślały, że być może to jest nerwica. W pojęciu społecznym też tak myślano, więc to pogotowie przyjeżdżało później, kwalifikowane do interwencji były później. To się na szczęście zmieniło. Taki mniej więcej w latach późnych 80. ubiegłego wieku podniósł się szum wokół tego, że w badaniach naukowych bierze znacznie mniej udział, znaczy procentowo jest znacznie mniejszy udział kobiet niż mężczyzn. A więc wnioski, które były wysnuwane z tych badań naukowych, częściej dotyczyły populacji męskiej. Stąd zresztą między innymi powstał taki konsensus, z którego wynika, że jest to konieczne, żeby kobiety były kwalifikowane do badań naukowych i żeby były leczone tak samo, jak są leczeni mężczyźni.
A które z osiągnięć Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego uznałaby Pani za najważniejsze?
Ja myślę, że najważniejsze jest to, że jesteśmy takim zintegrowanym środowiskiem. I to daje nam siłę i to nie tylko na poziomie zarządu czy prezesów Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, ale na wszystkich poziomach. Działamy wspólnie, mamy wspólne cele i to nam daje siłę, a efektem tego są znakomite publikacje członków Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego, to jak jesteśmy postrzegani i to jak wygląda kardiologia w Polsce.